Cześć, witaj w mojej sali treningowej. Mam Ci dzisiaj do pokazania kilka fajnych rzeczy. W moim poprzednim wideo uczyłem, jak wykonać kaskadę trzema piłkami, czyli jest to takie zwykłe żonglowanie. Ależ ile można tak żonglować, prawda? Przydałoby się coś ciekawszego. I dzisiaj będzie coś ciekawszego. Nauczę Cię dosyć trudnego triku. Nazywa się Mills Mess i wygląda w ten sposób. Na pewno jest to coś już bardziej widowiskowego. Ten trik jest dosyć trudny, dlatego podzieliłem całe nasze dzisiejsze szkolenie na kilka łatwych, prostych do wykonania kroków. Wystarczy więc wykonać tylko jeden krok naraz, a sukces gwarantowany. Nim zaczniemy, chciałem Ci jeszcze powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Uważam, że każda osoba, która styka się z tematyką rozwoju osobistego, powinna nauczyć się żonglować. Dlaczego? Żonglowanie ma to do siebie, że doskonale uczy osiągania celów. Gdy po raz pierwszy widzimy jakiś trudny trik, wydaje nam się on niemożliwy do wykonania. Zastanawiamy się, jak ta osoba to wykonała. Myślimy, gdzie leci ta piłka? Jak się ją łapie? Jak się to robi? Jak to w ogóle możliwe? Tak samo jest, gdy patrzymy na ludzi sukcesu i zastanawiamy się, jak oni to zrobili, jak osiągnęli te wielkie rzeczy, jak doszli do tego wszystkiego w swoim życiu. Realizacja wielkich marzeń i nauka trudnych trików w żonglowaniu opiera się na tej samej podstawie. Jest to wytrwałość. Wytrwałość jest cechą wszystkich ludzi sukcesu. A na czym polega wytrwałość? To bardzo proste. Za każdym razem, gdy piłka opadnie ci na ziemię, podnieś ją. Tylko tyle. Za każdym razem, gdy coś wymknie ci się z rąk, wysil się i podnieś to. To jest zarazem bardzo łatwe, jak i bardzo trudne. Łatwe, gdy trzeba to wykonać tylko raz. Trudne, gdy trzeba to wykonać wiele razy, bo wtedy trzeba mieć w sobie wewnętrzną siłę. Trzeba mieć w sobie wytrwałość. Żonglowanie pokaże Ci, ile masz w sobie wytrwałości. Wiele razy piłki upadną Ci na ziemię, wiele razy życie rzuci Ci kłody pod nogi, ale dopóki się nie poddasz, nie możesz przegrać. Dopóki nie uznajesz się za przegranego, jeszcze nie przegrałeś. Dopóki masz w sobie wytrwałość, możesz osiągnąć każdy cel. Wykonuj więc codziennie jeden mały krok i nie poddawaj się, dopóki nie dojdziesz tam, dokąd zmierzasz. Ok, myślę, że teraz możemy przejść do nauki triku. Zacznijmy więc od pierwszego kroku.
Ok, pierwszy krok. Zaczynamy tak. Bierzemy dwie piłki i musimy wykonać coś takiego. Wiem, że to wydaje się skomplikowane, ale takie nie jest. Zaraz Ci dokładnie powiem, o co chodzi. Czyli tak, na początek krzyżujemy ręce. Musimy wyrzucić piłkę lewą ręką. Lewa to ta. Zaczynamy. Hop, wrzucamy prawą i łapiemy z powrotem na krzyż. Czyli powoli. Wygląda to tak. Lewą ręką wyrzucamy, leci sobie piłka do góry. W tym samym czasie prostujemy ręce, wyrzucamy piłkę prawą ręką. Tak, czyli tak. Później ta sobie piłka zaczyna spadać. Tą piłkę porzucamy do góry i w tym momencie krzyżujemy ręce, łapiemy tą pierwszą piłkę, a ta piłka też spada i łapiemy ją w drugą rękę. I na krzyż. I teraz kończymy z prawą ręką na górze, czyli tak. No i okej, musisz to sobie popróbować kilka razy, aż dobrze sobie to opanujesz. Dalej mamy tak, gdy już nauczymy się tego podrzutu, musimy nauczyć się tego samego w drugą stronę. Czyli zaczynamy prawą ręką na górze i kończymy lewą ręką na górze. I gdy już umiemy w jedną i w drugą stronę, to ćwiczymy sobie o takie podrzucanie, tak aby to dobrze opanować. Teraz idziemy o krok dalej, bierzemy już trzy piłki i zaczynamy tak samo jak wtedy. Tyle, że teraz mamy dwie piłki w lewej ręce na górze. Tak? I musimy wykonać coś takiego. Czyli musimy wyrzucić jeszcze trzecią piłkę. Czyli mamy 1, 2 i 3. I łapiemy. Czyli tak samo wyrzucamy te pierwsze piłki jak wcześniej, tyle że nim ta piłka nam spadnie, wyrzucamy jeszcze jedną i łapiemy. W tą samą rękę. 1, 2, 3 i łapiemy. I jeszcze raz. 1, 2, 3 i łapiemy. I zauważ, że każda piłka leci po zewnętrznej stronie, czyli 1, 2, 3 i łapiemy. Następna ważna rzecz, której musisz się nauczyć, to coś takiego, czyli kończenie z dwoma piłkami w prawej ręce. Wcześniej kończyliśmy z dwoma w lewej, tej dolnej, a teraz musimy skończyć z dwoma w tej prawej na górze, bo wtedy możemy już wykonać trik w drugą stronę. Czyli na razie naucz się tak wyrzucać tą piłkę, aby łapać ją w prawą rękę.
I teraz zobacz, jeśli potrafisz już coś takiego, to tak naprawdę potrafisz ten trik na jedną stronę. Teraz wystarczy, że nauczysz się tego samego w drugą stronę i będziesz potrafił cały trik. I to, co teraz musisz zrobić, to przejść znowu do pierwszego kroku, tyle że ucz się wszystkiego na drugą rękę. Wykonuj te same kroki i w końcu nauczysz się na obydwie strony. W rezultacie opanujesz cały trik. To już wszystko, jeśli chodzi o naukę tego triku. Na zakończenie mam jeszcze dla Ciebie jedną ważną informację. Jeśli chciałbyś się nauczyć więcej fajnych trików, to kliknij w link pod tym wideo. Przygotowałem kurs, w którym uczę 21 super trików. Cały kurs podzieliłem na trzy części w zależności od poziomu trudności danych sztuczek. Dzięki temu, czy to początkujący, czy zaawansowany żongler, każdy znajdzie coś dla siebie. A oto fragment tego, czego się nauczysz. Zaczynamy od dwóch piłek. Z prawej ręki lecimy tak. W tym samym czasie krzyżujesz znowu ręce. Lewa ręka jest nad prawą.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you.
To tyle na dziś. Dzięki za uwagę, za obejrzenie i za wysłuchanie. Trzymaj się, pozdrawiam. Artur Wójtowicz, wizjoner.org.